Radio Hit. Twoje źródło informacji.
Damian Korpalski, witam bardzo serdecznie. Zapraszam do wysłuchania kolejnej audycji z cyklu Podsumowanie czteroletniej kadencji Zarządu Powiatu i Rady Powiatu Włocławskiego na sto siedem i sześć F M. Gośćmi dzisiejszego programu są starosta powiatu włocławskiego pan Kazimierz Kaca. Witam pana, panie starosto.
Ja również witam pana redaktora, radiosłuchaczy i witam szanownego mojego kolegę, pana wójta Stanisława Sadowskiego.
Oraz wójt gminy Baruchowo pan Stanisław Sadowski. Dzień dobry, panie wójcie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Drodzy panowie, pełnicie ważne funkcje publiczne już od ponad dwudziestu lat. W związku z tym chciałbym zapytać, jak panowie oceniają zmiany, które zaszły w Polsce po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym.
Tak się składa, że z panem starostą jesteśmy jedni z najdłużej działających w powiecie włocławskim jako wójtowie. Pan starosta wówczas też był wójtem gminy Choceń jako samorządowcy i faktycznie możemy na tle tych lat powiedzieć, jakie zmiany doszły. A jakie doszły, to myślę, że najlepiej obserwują to mieszkańcy poszczególnych gmin powiatu włocławskiego, bo to widać. Ja pamiętam lata dziewięćdziesiąte, kiedy zaczynałem pracę w samorządzie, to faktycznie no, zaczynaliśmy od wodociągów, telefonizacji, kanalizacji, dróg. Dziś właściwie to już mamy za sobą. My już dzisiaj ulepszamy to, co robiliśmy w latach dziewięćdziesiątych. Ja podam przykład u siebie już modernizuję to, co budowałem od podstaw. Także tych pieniążków jest więcej i tutaj muszę powiedzieć, dzięki środkom Unii Europejskiej w ostatnich latach, no myślę, że i gminy, i powiat dużo się zmienił na plus. Zresztą nie tylko powiat korzysta, czy gminy korzystają, samorządy korzystają, ale również korzystają rolnicy, mieszkańcy i to dosyć duże środki. Ja ostatnio rozmawiałem z moimi rolnikami w gminie Baruchowo, no i powiem, że są zadowoleni i mu powiedzieli, że gdyby nie środki unijne, nigdy ich gospodarstwa by tak nie stały umaszynowione po trzy cztery ciągniki, maszyny nowe, także nie narzekają na pracę, jak to kiedyś w rolnictwie na roli.
Panie starosta, pan jak ocenia zmiany, które zaszły w naszym kraju po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym?
Proszę Państwa, zmiany są ogromne. Ostatnio byłem na sesji Rady Gminy w Baruchowie i powiedziałem też te same słowa. Bo to każdy dzisiaj już nie pamięta, nie wszyscy mają prawo pamiętać, bo tak jak pan redaktor jest tak młodym człowiekiem, że na pewno nie pamięta. Natomiast my tu z panem wójtem de facto w dziewięćdziesiątym roku wspólnie zaczynaliśmy tworzyć te samorządy, byliśmy młodymi wtedy osobami, natomiast dzisiaj nam już troszeczkę lat przybyło, ale pamiętamy. I mi się wydaje, że większość ludzi pamięta. I to, co powiedziałem na sesji Rady Gminy Baruchowo. Proszę Państwa, to był okres, że nie chce się pamiętać pewnych rzeczy. Dzisiaj chciałoby się zmieniać na lepsze i to jest naturalne. I to, co powiedział pan wójt. Wtedy były inne czasy. Na początku lat dziewięćdziesiątych wszyscy się uczyliśmy, był większy jeszcze może zapał do tych zmian, bo wszyscy chcieliśmy żyć inaczej. To, co mówił pan wójt, były sprawy wodociągów, telefonizacji, dróg, kanalizacji, oczyszczalni i tak dalej. Dzisiaj idziemy dalej, mówimy o internecie, mówimy o pewnych rozwiązaniach, ale tu nie chodzi tylko o samorządy. To mi się bardzo podobało, co wójt powiedział odnośnie tego, żeby najbardziej to docenili mieszkańcy. I taka nasza rola jest. Patrzmy na to, jak to oceniają mieszkańcy.
A sądzę, że zmienia się. Zmienia się w powiecie włocławskim, jak w każdym zespole. Są samorządy, w których idą szybciej do przodu, niektóre rzeczywiście mają może troszeczkę większe problemy czy trudności, ale w każdej gminie, tych trzynastu gmin w powiecie włocławskim widać te zmiany. I dlatego trzymajmy ten kierunek, współpracujmy, rozmawiajmy, bo rzeczywiście dzisiaj przychodzi okres, że trzeba się łączyć w silniejsze grupy, większe organizmy i wykorzystywać każdą złotówkę, która jest dana nam ze środków unijnych. A takim jednym z takich mistrzów w pozyskiwaniu środków, no to jest siedzący tu przy mnie pan wójt Stanisław Sadowski.
Drodzy panowie, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale takim znakiem czasu, jeżeli chodzi o gminy i postęp, który nastąpił po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, są również właśnie telefony stacjonarne. Dawniej, jeżeli chodzi o gminy powiatu włocławskiego, taki telefon w latach dziewięćdziesiątych znajdował się tylko i wyłącznie w urzędzie gminy. Po latach każdy mieszkaniec gminy posiadał już taki telefon stacjonarny, a z biegiem czasu okazało się, że są one mało funkcjonalne i na tereny gmin również wkroczyły telefony komórkowe. Prawie każdy mieszkaniec taki telefon komórkowy już posiada.
Tak, wówczas w latach dziewięćdziesiątych tworzyły się komitety społeczne na poszczególnych miejscowościach, w poszczególnych gminach. Sami mieszkańcy, rolnicy budowali tą sieć telefoniczną. Dziś mamy właściwie ci mieszkańcy, którzy budowali, zeszli z tych telefonów, abonamenty wyrejestrowali i przeszli na telefony komórkowe. Poprzez internet dziś możemy poprzez es em esy do każdego mieszkańca właściwie daną informację przekazać w ciągu kilku sekund, także nie trzeba już dzwonić przez internet. Ten kontakt jest automatyczny i natychmiastowy.
Szanowny panie redaktorze, kolego Stanisławie, jeśli mogę tak powiedzieć, jest taka sytuacja, oczywiście telefony, wszyscy się cieszyliśmy wtedy. To, co pan tutaj, panie Damianie, powiedział, każdy był dumny i zadowolony, że ten telefon otrzymał. Natomiast chcę powiedzieć może jeszcze jedną ważniejszą sprawę. Tak się składa, że na sesji to w Baruchowie też, wracam to z uporem, podkreśliłem, była delegacja przedstawicieli z Ukrainy, trójka państwa profesorów. I ja powiedziałem wtedy na sesji w Baruchowie, że rzeczywiście idei samorządu, bo oni chcieli zapoznać się z naszą ideą samorządu. Niech się uczą właśnie w takich małych ojczyznach. Na początku lat dziewięćdziesiątych nie było tej więzi. Sądzę, że była też, ale może mniejsza. Dzisiaj nikomu już by się nie śniło, żeby taka gmina Baruchowo, Boniewo czy Choceń były jakieś łączone czy zabierane. To są małe ojczyzny i w tych małych ojczyznach chce się żyć. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem na spotkaniu sesji, gdzie mieszkańcy utożsamiają się z tą gminą i na pewno nikt by nie chciał wracać do początku lat dziewięćdziesiątych. Żyjemy w tych czasach i niech te czasy będą, są przed nami nowe wyzwania, a jestem przekonany, że dzisiaj samorządowcy wspólnie z mieszkańcami poradzą sobie z nowymi sprawami, które są do rozwiązania.
Tak a propos współpracy, panowie, znacie się przecież od wielu lat, nie jest też tajemnicą, że nieraz dochodziło między wami do wielu sporów. Panie starosto, chciałem zapytać, skąd do tej pory brały się te różnice w poglądach?
Proszę Państwa, czy to były spory? Były różnice zdań i rywalizowaliśmy między sobą. To jest normalne, ale to na zdrowych zasadach. A że były nieraz różnice zdań, proszę Państwa, to może już i wiek, jak jest dwadzieścia pięć lat się współpracuje, to są pewne inne spojrzenia na pewne rzeczy. Natomiast w zasadniczych sprawach, nawet w tych momentach, Gdzie żeśmy się różnili, to mniej więcej cztery lata temu. Nigdy nie było takiej sytuacji, żebyśmy nie szukali cech wspólnych, szczególnie w pozyskiwaniu środków i rozwiązywaniu problemów. Można było dyskutować i to, co powiedziałem na początku, każdy z jakiegoś innego komitetu szukał pewnych rozwiązań, każdy miał pomysł na rozwiązywanie, czy to w gminie, czy w powiecie. Natomiast po wyborach usiedliśmy, podaliśmy sobie ręce i mówimy: czas budowy, czas iść do przodu i szukać takich rozwiązań. Oto są pewne efekty, są te efekty. I dzisiaj bardzo mi się podoba taka sytuacja, że wspólnie szukamy pewnych rozwiązań. Mam nadzieję, że ta przyszłość będzie jeszcze stała większym otworem, bo mi się wydaje, doświadczenie tutaj takich osób jak pan Stanisław będzie przynosić efekty w rozwoju naszego powiatu, a cząstką tego powiatu jest gmina Baruchowo, gdzie stale podkreślam, czas dobrych gospodarzy jest i samorządowiec, wójt, burmistrz, starosta w pierwszej kolejności muszą mniej być politykami, a więcej gospodarzami terenu. Tu wspólnie doszliśmy do wniosku takiego: pańskie oko konia tuczy. Może rzeczywiście, proszę Państwa, to są tylko słowa na pokaz, ale to nie. Tam, gdzie nie będzie gospodarza terenu, nie ma efektów. A przykładem efektów w Baruchowie czy w innych gminach to jest targowisko, to jest zielona szkoła, to są te obiekty sportowe, gdzie sądzę, że można się szczycić nie tylko w naszym województwie, ale poza naszym województwem również. I to jest cząstka powiatu. Jak można nie cenić ludzi, którzy rzeczywiście wkładają wiele w serca to, co robią i są z tego efekty.
Panie wójcie, chciałbym zapytać o pana ocenę polityki starosty pana Kazimierza Kacy, jeżeli chodzi o starostwo powiatowe we Włocławku, polityki prowadzonej przecież już od wielu lat.
Może się odniosę do słów pana starosty. Na pewno nie dzieliły nas sprawy polityczne, bo nigdy, ja pamiętam do roku dziewięćdziesiątego ani ja, ani pan starosta nie był w żadnej partii politycznej i tutaj polityka jakby odeszła na bok. Natomiast bardziej sprawy gospodarcze nas różniły niż polityczne, ze względu na to, że zarówno ja i pan starosta chciał dla swojego terenu zrobić jak najwięcej. Będąc wówczas jeszcze wójtem w Choceniu, chciał wszystkie inwestycje jakby skupić wokół swojego kochanego Chocenia. I ja również tutaj chciałem, żeby na teren Baruchowa tych inwestycji, czy drogowych, czy innych, było jak najwięcej. I myślę, że te różnice wynikały z tego. Natomiast przyszedł czas teraz, że już właściwie pan starosta wokół swojego kochanego Chocenia zrobił wszystko, to teraz już myślę, że może dzielić środki poza Choceniem. I tak się teraz doczekaliśmy, że wspólnie budujemy drogi powiatowe. Myślę, że w przyszłym roku będzie modernizowany Dom Pomocy Społecznej w Kurowie i to też w gminie Baruchowo zostanie. Ja jako wójt nie żądam od starostwa niczego, to co jest w kompetencjach oczywiście pana starosty, bo czegoś innego by nawet nie mógł zrobić z zadań gminnych, ale myślę, że ta współpraca chociażby w takich sprawach łączących gminę i powiat to dobrze służy. Dobrze służy zarówno i powiatowi, i gminie, ale także i mieszkańcom. To możemy zaobserwować i myślę, że no teraz możemy to podsumować w tym roku siedemnastego sierpnia na Dożynkach, gdzie między innymi, może wybiegam przed, ale między innymi jest to uwieńczenie podziękowań rolnikom za ich ciężki trud, za ich ciężką pracę.
Drodzy słuchacze, na tej odpowiedzi kończymy pierwszą część debaty, której gośćmi są starosta powiatu włocławskiego pan Kazimierz Kaca oraz wójt gminy Baruchowo pan Stanisław Sadowski. Na drugą część audycji zapraszam jeszcze dziś na godzinę siedemnastą trzydzieści. Damian Kropalski, do usłyszenia.
Radio Hit. Słuchasz i wiesz.